Witam Państwa, taki spontan. Wiecie, no zrobiłem następną lampę LED dla znajomego, no a tutaj taki skrótowy filmik. Będzie krótko. Z aktualnego przyrostu w moim akwarium właśnie na bardzo podobnej bliźniaczej lampie LED, którą właśnie prezentuję na tym drugim filmie, nie? Więc widzicie, że no rośliny żeby nie kląć, zajebiście rosną. Rosną, wiecie, i wcale jakoś się tam nie zginam, żeby jakoś tam je specjalnie nawozić. Po prostu światło jest świetne, no. I powiem wam, że tak jest, nie? Możecie wierzyć lub nie, ale w tym akwarium nie dawałem potasu w ogóle od tygodnia, nie? A po roślinach tego nie widać, nie? Czyli pewnie jest jakieś tam lekkie potasowanie, ale nic na razie nie zdycha, nic nie pada. Muszę ciąć. Po tygodniu muszę na ostro ciąć, bo rośliny zaczynają mi zwyczajnie wyłazić już z tego akwarium. Nie ma glonów. Jest pięknie, jest ładnie i widzicie. I to będzie następny tak naprawdę film na kolejny dzień świąt. Dlatego, że wiecie, że mam trochę więcej czasu i mogę poświęcić go swojemu hobby, akwarystyce. I głównie tak naprawdę nagrywam to akwarium, dlatego że w tym momencie ta lampa i to akwarium to jest właśnie ten numer jeden. A myślałem, że nie pójdzie mi ten start tak, jakbym chciał, ale o dziwo widzicie, to wszystko pięknie poszło. Zresztą zobaczcie, jaki trawniczek się rozłazi. Widzicie, jest fajnie. Jest naprawdę tak świetnie, nie? I myślę, że tego akwarium w ogóle nie spierdzielę tak jak tamtego, nie? Jest ciężki gąszcz, te rośliny ładne, zdrowe są. Rosną pięknie. No, co tutaj dużo gadać, nie? Rybki też są nie są w złej kondycji. Coś ładnego jak zwykle urosło. Piękny głupol. Szkoda, że są takie nietrwałe i takie nieżywotne, no ale chyba takie uroki teraz tych rybek. Kiedyś były inne. Ale nie ma co narzekać. Idziemy w ilość. Zobaczcie, mam zmienniaki też, nie? Te zmienniaki też są w fajnej kondycji. Filtr już trochę się przypchał. Jest mniejsze natlenienie wody. No ale to wszystko fajnie tak widzicie. O. Fajne zbliżenie, nie? Widzicie, że te rośliny, coś wam powiem, nie? Te rośliny czerwone, widzicie, one fajnie zaczęły odbijać, tak naprawdę. Ale zaczęły odbijać po tym momencie, kiedy zacząłem bardziej z głową nawozić i dawać to CO2 też tak inaczej, nie? Mam trochę plagę ślimaków, nie powiem, że nie, ale wiecie.
Akwarium ma cieszyć. Staram się nie grzebać w nim za dużo. No i tak żyję życiem własnym. Krynia pięknie, tak jak na tych pięknych zdjęciach, na tych pierwszych kadrach Wam pokazywałem, pięknie się rozrosła. Jeżeli nie spierdzielę nic, ona w dalszym ciągu będzie fajna, ładna. I w ogóle, wiecie jak jest, nie? No to, wiecie, taki krótki spontan, przeglądowy, nie? Wesołych świąt, nie? <laughs> No to tyle tytułem tego filmu.